Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Otóż była mała posłucha informacyjna po FarmConie, ale ten okres wydaje mi się, że już się zakończył, bo Giants im bliżej do Gamescomu powinien nas częstować tutaj nowinkami. I tak też się stało. Tym razem opublikowano na blogu informacje dotyczące mapki River Bend Springs. I żeby nie przedłużać, przechodzimy od razu do tego tematu. Pierwsza rzecz, jaką od razu zauważyłem w, na tym blogu, to był taki właśnie oto wpis, który pozwoliłem sobie tutaj zaznaczyć. Chodzi o to zdanie. W River Bend Springs jest wiele ładnych miejsc, które możesz chcieć odwiedzić. Kto wie, co lub kogo zobaczysz podczas eksploracji. Jak przeczytałem to lub kogo, to od razu włączyło mi się tutaj takie myślenie. To znaczy gdzieś tam już na samym końcu FarmConu wypłynęła ta informacja związana z animacjami twarzy, z jakimiś tam ewentualnymi kwestiami audio głosowymi, które miałoby się też w grze pojawić. Na Steamie to się potwierdziło, bo w językach pojawił się język angielski, pojawiły się też inne języki w formie tekstowej i w pełnym udźwiękowieniu, więc mówiąc o jakiejś tam N P C i odnosząc się do tego, co zostało tutaj napisane przy tej mapce, może tak się zdarzyć, że skoro stawiają tutaj na ten taki aspekt zwiedzania tej mapy historyczny, na te kwestie związane z tym, jak ta mapa wyglądała kiedyś, tutaj też będziecie mogli sobie na kolejnych screenach zobaczyć, jak to poglądowo wygląda, to być może zdarzy się tak, że kierując się tym zdaniem, że możemy kogoś spotkać, to mogą to być przecież takie postacie, które w pewnych miejscach po mapce będą rozrzucone i podchodząc do nich, naciskając tam, nie wiem, R, Enter czy cokolwiek, zaczną one opowiadać nam jakąś tam historię związaną, nie wiem, z tą mapą. Może tak być, może tak nie być. Na pewno ta rzecz tutaj zwróciła moją uwagę, no bo jeżeli jest prezentacja mapki i jest pokazana tutaj to, że no ma być ten aspekt eksploracji gdzieś tam się pojawiać, że będą jakieś tam poutykane fajne, ciekawe miejsca i zakątki, takie troszeczkę historyczne też, to tak sobie pomyślałem, że może też jednym z aspektów wykorzystania tej oprawy głosowej może być właśnie coś takiego, czyli że podchodząc do tej postaci, być może ona zacznie coś opowiadać. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, Tak czy siak to może być krok w dobrą stronę, albo też i niedobrą, zależy, czy ktoś jest zwolennikiem tego typu rozwiązań w grach, aczkolwiek na pewno taka sytuacja grę będzie jakoś tam ożywiała. Jednego tylko się boję, że to zostanie zrobione tak trochę po dżiansowemu, czyli że a dajmy coś, żeby coś tam mieli, bo zawsze tam marudzili o tą karierę, czy tam dialogi, no to tam rzućmy im coś, żeby, żeby było, że daliśmy. No mam nadzieję, że tak nie będzie, ale o tym się przekonamy, a może się przekonamy na Gamescomie, o ile te postacie gdzieś tam faktycznie będą na mapie występowały. I teraz jeżeli mówimy o Gamescomie, to przejdźmy od razu już do Gamescomu. Otóż dwudziestego pierwszego sierpnia startuje Gamescom i co jest ciekawe? Ciekawe jest to, że Farming zostanie pokazany pod szyldem Xboxa. Ta grafika pochodzi akurat z serwisu gry online kropka p l. Tam macie taki szybki artykuł, gdzie tam jest informacja o tym, że chyba Xbox będzie pokazywał ponad pięćdziesiąt, ale to już się chyba zwiększyło nawet do ponad sześćdziesięciu gier. No i właśnie pod stajnią Xboxa, jak możecie tutaj zobaczyć, gry związane pochodzące od partnerów. No i tutaj macie na liście Farming Simulator dwadzieścia pięć Hands On, czyli no będzie, będzie tam troszeczkę konkretów. Jeżeli ktoś z Was na Gamescomie będzie, dajcie znać w komentarzu, czy odezwiecie się na Discordzie. Chętnie, chętnie z takimi osobami zawsze pogadamy i dostaniemy może troszeczkę więcej konkretniejszych informacji niż to ma miejsce zawsze, bo osoby, które nie są związane w żaden sposób z farmingiem, podchodzą do stanowiska farminga i traktują to, o, jakaś tam fajna gierka, pojeżdżę sobie traktorem, klikają cokolwiek, robią cokolwiek. Nigdy z takich filmów nie można było się dowiedzieć czegoś konkretnego. Natomiast jeżeli ktoś z Was tam będzie, no to można w jakiś tam sposób spróbować ogarnąć to, co można w tej grze udostępnionej zobaczyć, czyli nie wiem, menu, to jak się zachowuje tam powiedzmy dana maszyna, czy coś zostało zmienione, czy jeżeli coś związanego z wyświetlaczami, lusterkami, czy pojawiły się jakieś dodatkowe opcje. Oczywiście, wiadomo, każdy ma z tyłu głowy, że jest to wersja demo i niedokończona i tak dalej, i tak dalej, nie wiadomo z jakiego okresu, natomiast zawsze jest lepiej zobaczyć to w ten sposób niż jakiś tam randomowy gameplay nagrany zapalniczką, gdzie ekran się buja, nic nie widać i totalnie to nie ma później sensu, więc zobaczymy, jak to, jak to będzie, jak to na tym Gamescomie będzie wyglądać, bo trochę ten Gamescom się zmieniał w ostatnim czasie, więc zobaczymy. Poza tym jeszcze oprócz tego, że dwudziestego pierwszego startuje, to jest ten tak zwany O N L, czyli ten pokaz wieczorowy, gdzie wpadają jakieś trailery czy pierwsze informacje o grach, aczkolwiek tutaj obstawiam, że, że Farming się na to nie załapie, ale zobaczymy, jak to tam wyjdzie ostatecznie. Dobra, przechodzimy dalej do mapy, zostawiamy Gamescom. On już jest niedługo, więc pewnie teraz um, W piątki pewnie podejrzewam, bo tak jak teraz tutaj sądząc po tej informacji, to być może teraz nie jakieś tam wtorki, to może teraz piątki będą takim dniem, gdzie do czasu Gamescomu będziemy dostawali jakieś tam smaczki i wrzutki, aczkolwiek no wiadomo, jak piątki będą później zarezerwowane na fact sheety. Dobra, dostaliśmy pełnego screena z mapą. Chyba ten screen, który gdzieś tam wcześniej krążył na Farmconie, nie był pokryty tymi chmurami. Pewnie tutaj ktoś sobie wymyślił, że dodadzą taki akcent, no bo przecież teraz te chmury będą rzucały cień. No to dorzucimy go na grafikę, żeby przypomnieć graczom o tej wspaniałej nowości, jaka do gry trafi. To tak na marginesie. I cóż o tej mapie? Jeżeli mapka w, w tym klimacie, to pierwsze, co się rzuca, a przynajmniej mi się rzuciło, to małe pola, no bo no w tym obszarze, w tym regionie, no raczej każdy chyba był przyzwyczajony do tego, że te pola, jeżeli chodzi o obszar, no to, to były pewnie większe. Natomiast ta mapka stała się takim, widzę, trochę, trochę takim popisowym miejscem, które ma zaprezentować nam wszystkie nowości, jakie do gry trafią. To znaczy tak, tu mamy obszary jakieś silnie zabudowane. Generalnie w samym centrum mapy jest ta rzeka, która ma odgrywać tutaj główną rolę. No i generalnie tych pól, odliczając, odcinając sobie te boki, które tutaj zostały, no to zobaczcie, że jakbyśmy tak sobie o tam wykroili, no nie licząc tych trzech, czterech, ale jakbyśmy tak to wszystko tutaj stąd sobie odkroili tym kolorem żółtym i to, co zostało tutaj, to zobaczcie, że to są tylko pola. No i, no i to, co tu na dole. Więc generalnie no, układ tych pól jest taki sobie. Bardziej ja obstawiam, że to jest mapka taka trochę popisowa, pokazowa, yy, która ma świecić i błyszczeć, a ciekawszej mapki chyba obstawiałbym w tym drugim klimacie ryżowym bardziej bym powiedział. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i na potwierdzenie tych słów chyba widać te screeny, czyli oczywiście popis po raz kolejny z tymi promieniami. No <laughs> słuchajcie, no, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i cieszenie się z tego, że przez drzewo przybijają promienie i trochę cienia rzucają. No nie wiem, może to, to jest jakieś tam osiągnięcie dla silnika Giants Engine, ale no bez przesady, tym bardziej ta mgła wolumetryczna, którą można było sobie w konsoli generować i podkręcać jak się chce, łącznie z jej wysokością. W dwudziestej dwójce można to zrobić przecież bez problemu. Okej, no nie było tego efektu, ale no nie przesadzajmy. Ten efekt może cieszyć oko przez, nie wiem, pierwsze pięć dziesięć minut, może przez godzinę, a później się każdy do niego przyzwyczai i zacznie zwracać uwagę na rozgrywkę. No a ja jestem zwolennikiem tego, żeby żeby ta gra się rozwijała pod kątem rozgrywki, a nie pod kątem tego, że będą padały fajnie, fajne cienie na drzewie. Okej, to jest miłe dla oka, jest fajne, może, może oko pocieszyć, ale to tak na chwilę moim zdaniem, a zobaczymy, co tak naprawdę w tej grze się finalnie zmieni. W każdym razie skok jest na plus, aczkolwiek na niektórych screenach nie jest to tak dobrze widoczne. Oczywiście do prezentacji wybiera się te najlepsze ujęcia, żeby no, pokazać zmiany, więc ta mgła jak zwykle jest na pierwszym planie. Na pewno zmieniło się tutaj pod kątem różnorodności w, w tych roślinach, bo jak widać już na tym obszarze jest tak, tu jest jeden rodzaj trawy, tu jest tam jakaś ala paproć, tu jest jakieś tam listowie, tu są jakieś jeszcze inne rośliny, tu są jakieś korzenie, tutaj jest jeszcze jedna roślina, tu jest jeszcze jeden rodzaj trawy, a tu jest chyba jeszcze jeden i tu jeszcze jeden. Więc zwróćcie uwagę na to, że no po prostu tutaj się sporo zmieniło. Obawiam się tylko jednego, że będą takie obszary mapy jak tutaj, znaczy inaczej, liczę na to, że mapa będzie wypchana wszędzie, tak jak tutaj, to znaczy wypchana taką zawartością, a nie jak na którymś ze screenów, ale to go chyba później Wam pokażę, bo on będzie dalej, wyglądała tak trochę półłyso, czyli to tak wyglądało, jakby kilka osób pracowało nad, nad tą mapą i jedna ją wypełniała po brzegi, a druga tak tu sobie tam rzuciła stempelkiem krzaczka, tam rzuciła stempelkiem krzaczka. Zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Na pewno też widać, że tutaj już działa ten efekt, jeżeli chodzi o mgłę, bo pewnie taki zamysł był autora tego zdjęcia, że ta mgła, oprócz tego, że była jakieś tam kojarzona z tym, że z warunkami pogodowymi czy tam z porą roku, to też, że miała się gromadzić w okolicach zbiorników wodnych. No i tutaj jest ten efekt widoczny, że, że tam mamy już powiedzmy słońce, to jest pewnie jakaś taka godzina, podejrzewam, poranna lub do południa, bo tutaj słońce gdzieś jest z tej strony, nie jakieś tam bardzo silne, tylko takie trochę jeszcze, jeszcze dosyć, dosyć nisko. I tutaj się ta mgła zgodnie z zapowiedziami gromadzi, czyli w obrębie tej rzeki. Ta tutaj, która jest z tyłu, to pewnie jest, ma tylko na zadanie troszeczkę zamaskować pola, które, pola widok, widok, który jest tam gdzieś na samym końcu, czyli ten trzeci, ostatni plan, który jest w zasadzie uzależniony od odległości rysowania. No i tutaj na tym screenie odległość rysowania pewnie została podkręcona na maksa, bo, bo gdyby była mniejsza, to prawdopodobnie ten zasięg drzew kończyłby się gdzieś, gdzieś tutaj, a odległość rysowania tutaj jest pewnie dana na maksa, bo widać to po tych wierzchołkach. Ale jak wiadomo, no, no cóż, no do prezentacji zawsze się wybiera najlepsze ujęcia, najlepsze miejsca, co jest chyba tutaj logiczne.
Kolejne ujęcie i to mnie troszeczkę zastanowiło. Od razu jak wleciały na stronę te, te screeny, to pierwsze co pomyślałem, to że może dadzą natywną kamerę, czyli przeniosą po prostu kolejnego moda do podstawki. Jeszcze pewnie o tym nie powiedzieli, może zrobią z tego wielkie wow. Pewnie też zrobią wielkie wow z opcji wożenia pasażera, które <laughs> było trochę kontrowersyjne w dwudziestej dwójce, ale zobaczymy. Więc no, patrząc na to ujęcie, do tej pory się tak chyba nie zdarzało, żeby jakoś łapać taką perspektywę zza pleców. Być może tak się stanie. Tutaj też widać jedną rzecz, że zrobili tego screena w momencie, jak ktoś szedł i nagle się zatrzymał, bo pojawiają się tutaj okręgi, które się rozchodzą, tak, czyli ta tak zwana, powiedzmy, fizyka wody. No oczywiście, no co, nacechowane jest to tą mgłą po raz kolejny. Mam tylko nadzieję, że ta mgła nie wyjdzie nam bokiem, bo jak ktoś grał powiedzmy w Far Cry'a, to na przykład we Far Cry'ach, tylko nie pamiętam w którym Far Cry'u to mgła wolumetryczna, no potrafiła nieźle dać w kość, jeżeli chodzi o kartę graficzną. Zresztą chyba w każdej grze, jeżeli będzie duży zasięg rysowania i ta mgła będzie gęsta i widoczna, no to, no to z klatkami bywa różnie, a we farmingu y, mgła wolumetryczna plus klatki plus ciężka mapa plus dużo modów, no to chyba sami znacie już odpowiedź. Tutaj jest za to przykład, że mamy zero mgły. Niebo wygląda trochę lepiej, to znaczy chmur generalnie chyba za bardzo nie tknęli, ale, ale podoba mi się tutaj to, to miejsce, gdzie tak jakby ta dziura taka, która tu się pojawia, czyli te chmury nie są jednolicie białe, jednolicie ciemne, tylko pojawiają się takie postrzępienia, pojawiają się takie jakieś tam e, takie załamania, takie lekkie chmurki. No to może faktycznie jeszcze do tej pory nie zostało pokazane na tych pierwszych screenach. E, To niebo wyglądało słabo, teraz tutaj akurat na tym ujęciu wygląda troszeczkę lepiej, ale to też e, może być kwestia tego, że ujęcie statyczne na screenie zawsze będzie korzystniej wyglądało względem tego, co jest widoczne na żywo w ruchu w grze. Tutaj jedna rzecz mi się rzuca w oczy. No słuchajcie, ok, no pomijam to, że tutaj jest z boku jakaś tam ściągawka na produkcję papieru, to mniejsza o to, no bo mamy drzewo, później tak, zrębki, ok, fajnie, fajnie, coś tam, no wychodzi rolka papieru pewnie. Mam nadzieję, że nie toaletowego, ale nie o to chodzi. Słuchajcie, bardziej chodzi mi o to auto. No <laughs> to jest dla mnie, jeżeli oni tego nie zmienią, no to dla mnie to jest lekki dramat, bo no, w tym wydaniu gry, w tym jak usprawniają Giants Engine, w tym jak pomijają stare konsole, to jeżeli te <laughs> modele aut się nie zmienią, no to, to sorry, ale to jest dla mnie minus. No niestety, ale no trochę by się mogli postarać, ale to już tam moje zdanie, nie wiem, każdy może mieć swoje. Tutaj mamy kolejne ujęcie też pokazujące, że ta roślinność będzie dosyć różnorodna, bo jak popatrzymy sobie na tą stronę, no to tutaj, tutaj się troszeczkę dzieje.
Co będziemy tak na dobrą sprawę mieli, no to, to czas pokaże. Tutaj na pewno, na pewno są widoczne też te ślady, że po wyjechaniu stąd te ślady gdzieś tutaj sobie powiedzmy docierały i zanikały. A jak będzie z tym odkształcaniem gleby na całej mapie, no to dopiero zobaczymy. No i tutaj oczywiście mgły nie mogło zabraknąć. Tego rodzaju budynki będą rozsiane po mapie, będzie ich sporo, będą miały właśnie w sobie ten aspekt taki, można powiedzieć, wizualny, historyczny, jak zwał, tak zwał. Mają tą mapkę upiększać i takie jej będzie zadanie. Co jeszcze można tutaj wypatrzeć? No będzie można wypatrzeć właśnie tego typu elementy. I na przykład wcale bym się nie zdziwił, jakby gdzieś tutaj sobie właśnie jakiś tam N P C stał w którymś z miejsc i zaczynał opowiadać jakąś historię o tym na przykład miejscu albo jakąś tam anegdotkę lub coś innego. Także no mnie gdzieś tam się zapaliła ta lampka, jak pokazali tą mapę i że możemy kogoś spotkać, czy tutaj to daje do myślenia, może tak się zdarzyć. Oczywiście pierwsze, co tutaj można było zobaczyć, no to ten jelonek, tak? To chyba każdemu się rzucił w oko i mnie również, i ja jestem zadowolony, bo jeżeli tego typu ciągniki pojawiają się w grze, no to, to dla mnie na duży plus. Oczywiście są tacy, którzy wolą jeździć tylko tymi najnowszymi, największymi i najbardziej wypasionymi, ale ja akurat osobiście jestem zwolennikiem, e, że tak powiem, tego typu czy tego sortu pojazdów i ciągników, takich troszeczkę z innych czasów niż obecne. Co mamy dalej? Dalej mamy znowu ten budynek, który był już pokazywany wiele razy. Nie wiem, dlaczego oni się nim szczycą. Może będzie tam, nie wiem, jakiś parkour albo coś na czas do zrobienia, nie mam bladego pojęcia. Czemu tak bardzo pchają ten budynek zawsze na pierwszy plan i to już na Farmconie miało miejsce, nawet w pierwszych screenach też to było. Nie, zawsze ten budynek gdzieś tam był taką, nie wiem, ikoną, nie wiem, czym się chwalą, tymi rozwalonymi deskami, nie wiem, co to ma wspólnego z farmingiem. Może tam będzie jakieś zadanie, może z tym będzie coś więcej, nie mam bladego pojęcia, ale strasznie go, że tak powiem, pchają na pierwszy plan i mają parcie na szkło z tym budynkiem. I to widać, że poświęcili mu aż trzy screeny w, w prezentacji tej mapki, więc no nie wiem. W każdym razie no tutaj na nim na pewno widać te efekty związane z, z tymi promieniami, z cieniowaniem, bo to cieniowanie się poprawiło. Mam nadzieję, że nie będzie rura od kombajnu już taka poszarpana w tym odbiciu, które pojawiało się na blachach. Mam nadzieję, że to się poprawi. No i po raz kolejny oczywiście tutaj jest światło, tak, i granie tymi efektami i nadal tutaj stoją te trzy stare już opatrzone pojazdy, aczkolwiek, ła, przepraszam, no autobus, no okej, szacun, dobra, autobus się pojawił. Natomiast co do reszty, no to zobaczymy, jak to finalnie będzie. Dla ciekawskich lub tych, którzy żyją w niewiedzy, do dwudziestki dwójki wyszedł mod, w którym możecie sobie wygenerować te pojazdy na mapie takie, jakie chcecie, więc <laughs> ja myślę, że do dwudziestki piątki oby te mody wyszły jak najszybciej, bo coś czuję, że się przydadzą. Co mamy dalej? No co możemy mieć dalej? No dalej możemy mieć mgłę. Ja naprawdę mam nadzieję, że ta mgła no, ustąpi zmianom w rozgrywce, bo ile można się tą mgłą zachwycać, aczkolwiek jak mówiłem wcześniej, że chmury wyglądają fajnie, tak tutaj jak dla mnie wyglądają beznadziejnie. Wygląda jak jakiś, nie wiem, racuch albo naleśnik, albo rozjechana wata cukrowa, która zawisła sobie gdzieś tam w powietrzu, więc no cóż, farminga nie można jednoznacznie chwalić i ganić, bo czasami potrafi być ładny, a czasami potrafi być no niezbyt. I to niezbyt widać tutaj z tyłu. Tak jak Wam mówiłem wcześniej, tam gdzie było rysowanie ustawione na maksa, albo tutaj się komuś jeszcze nie dostemplowało tych drzewek, albo po prostu będzie tak, że mapka będzie miała miejsca, gdzie będzie bardzo zagęszczona, bardzo ładna i klimatyczna, a będzie miała miejsca, że będzie wyglądała łyso i byle jak na drugim planie, tak jak widać to tutaj. Oczywiście wczesna faza, pewnie bardziej skupili się na przeprawie barką niż na, na tym, co jest pokazane z tyłu, więc zobaczymy. W każdym razie tą przeprawą promową też się chwalą, zobaczymy, jak to będzie działało w praniu. Chwalą się też strasznie tą rzeką oraz coraz częściej pojawiają się tego typu sprzęty, że tak powiem, na tych screenach. Zobaczymy, czy to tylko będzie aspekt, że one będą pływały, nic nie robiły, czy być może gdzieś tam jakiś transport rzeczny się pojawi lub jakieś tam ciekawe punkty wyładunku, załadunku, rozładunku, przeładunku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tutaj znowu mamy tą samą sytuację, czyli jest taki troszeczkę lepszy obszar tej mapki i tutaj też jest już taki troszeczkę lepszy, więc być może to, co było widać tutaj, to jest to jeszcze jakaś tam wersja wczesna i dlatego tak to wygląda, a nie inaczej. Co mamy dalej? Jeszcze kolejna atrakcja, czyli coś, co na mapie ma, ma nas zachwycić.
Czyli to, co widzimy na pierwszym planie, bo to, co widzimy na ostatnim planie, to albo komuś się w konsoli nie wklepał maksymalny dystans, jeżeli chodzi o rysowanie obiektów, albo jeszcze tych drzew nie zdążyli dokleić. Więc po raz kolejny są takie miejsca, gdzie będzie trochę łysawo, a w innych miejscach może będzie za gęsto, więc do tego chyba należy już się przyzwyczaić. I na koniec, na koniec mamy pocztówkę z tej mapki, więc będzie można sobie tutaj traktorem podjechać pod tą ramkę i strzelić sobie jakąś pamiątkową fotkę. Czyli to, co widać tutaj, według mnie, ten, to ujęcie, ten obrazek, to jest idealne miejsce, w którym nie, na tym fotelu, tutaj na tej werandzie mógłby sobie jakiś, albo przed tym budynkiem mógłby stać N P C i opowiadać nam piękną historię o tym miejscu. Co to ma wspólnego z farmingiem? <laughs> No, moim zdaniem nic, ale fajnie wygląda, bo gra jest też dla dzieci i dla starszych, więc musi zadowolić wszystkich. Ja dalej czekam na konkrety związane z rozgrywką, nie z mgłą, nie z promieniami, nie z grafiką. Ja dalej czekam na konkrety, bo oprócz tego, że FarmCon zaczarował nam, nas w zasadzie w osiemdziesięciu procentach tym, co stało się z silnikiem, to tak na dobrą sprawę konkretów rozgrywkowych to jest na lekarstwo, więc fajnie, fajnie, grafika grafiką, o F P S-ach pogadamy po premierze, natomiast mnie nadal interesuje to, co się będzie działo w sferze rozgrywki, w sferze hodowli, w sferze upraw i tak dalej, i tak dalej. Więc fajnie, że nam tą mapę zaprezentowano, jest miła dla oka, dobrze się będzie robiło na niej screenshoty. Jak ktoś lubi takie ujęcia, to będzie miał tutaj co robić, natomiast ja w dalszym ciągu czekam na konkrety i być może na Gamescomie komuś uda się trochę pogrzebać w tej grze i kilka smaczków z niej wydobyć. Ode mnie to tyle. Na razie, cześć.